Południowo-zachodnie tereny Polski to rejon, gdzie nie brakuje hodowców trzody chlewnej. Niestety niska opłacalność z powodu częstych dołków cenowych spowodowały, że duża część rolników zaczęła rezygnować z hodowli.
No jest ciężko, trzeba kupować zboże, zboże jest drogie, no opłacalność spada wtedy. No na rynku coraz to mniej zboża dobrego do kupienia i są problemy, nie?
Ostatni świński dołek cenowy utrzymywał się wyjątkowo długo, bo ponad rok. W kwietniu sytuacja zaczęła się poprawiać.
Rolnicy są zadowoleni, cena poprawiła się, jest na dość dobrym poziomie, rolnicy chwalą. Co do ceny to tutaj różnie, bo gdzieś tam od 5 zł do powyżej 6, różnie, różnie zależy od regionu, zależy od miejsca i tak dalej.
Aby uniknąć problemów z niską ceną w przyszłości, grupa kilkunastu rolników działających w grupie producentów trzody chlewnej postanowiła promować wyroby mięsne z regionu. Hodowcy uważają, że walory kulinarne wieprzowiny biorą się stąd, że podstawą żywienia świń są zboża, rośliny strączkowe oraz mieszanina naturalnych ziół.
Jest to nowe spojrzenie na jakość śląskiej wieprzowiny. Nasz produkt cechuje się walorami smakowymi i kulinarnymi, jakimi nie spotkamy w hipermarketach, nie będzie z importu takiego mięsa.
To jest cała technologia, bo to nie jest tylko sama krzyżówka świń, ale to jest również żywienie, to jest pasza, to jest cały system jak gdyby hodowli. Tu okazuje się, że jest to mięso, które jest zrobione w oparciu o polską paszę, o polską świnię, o polską paszę przez polskiego hodowcę, polska myśl.
Rolnicy zaprosili przetwórców, innych rolników, doradców rolnych i naukowców do pomocy przy projekcie pod szyldem Śląskiego Tucznika. Pomysł produkcji wieprzowiny pod własną nazwą podoba się nie tylko hodowcom, ale i przetwórcom. Dzięki naturalnemu żywieniu bez konserwantów wędliny cechują się naturalnym smakiem i zapachem, ale nie tylko, bowiem posiadają własności prozdrowotne.
To mięso ma różne takie walory smakowe, które po prostu już samym sobie już jest ono inne. Bez dodawania różnych dodatków. Jeżeli byliśmy na tym spotkaniu, profesor robił te wszystkie doświadczenia i wychodziło, że to mięso jest bez antybiotyków i po prostu samo w sobie zawiera przede wszystkim walory smakowe, nie? Które z takich ogromnych, wielkich tuczarni nie uzyskujemy.
W naszej technologii używamy mieszaniny ziół w żywieniu i ten smak i aromat ziół po prostu kumuluje się w mięsie. W czasie smażenia, gotowania, pieczenia i wyrobów z naszego mięsa uzyskujemy mięso kulinarne o zapachu stosowanych ziół. Jest to powrót do smaków z przeszłości.
To mięso po pierwsze nie cieknie, tamtego pietrena albo w ogóle nie ma, albo jeżeli jest, to jest jak gdyby mapowany, czyli wolny od genów stresu. To sprawia, że to mięso jest delikatne, kruche, marmurkowate, naprawdę się z przyjemnością go je.
Hodowców trzody chlewnej w promocji śląskiego tucznika, oprócz uczelni rolniczych i przetwórców mięsa wieprzowego, wspiera Opolski Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Łosiowie w ramach ustawy o wspieraniu rozwoju obszarów wiejskich z udziałem środków z PROW na lata 2014-2020 oraz sieci na rzecz innowacji w rolnictwie i na obszarach wiejskich.
Przed nami jeszcze bardzo długa droga, bo doskonale, drodzy Państwo, wiemy, że to wszystko nie jest takie łatwe i proste. Musi być jakby ten lider, który pociągnie to wszystko. Więc mamy nadzieję na to, że poprzez właśnie chociażby tą sieć innowacji, poprzez organizowanie takich szkoleń, takich spotkań, jeszcze z innymi grupami, bo mieliśmy tutaj tylko powiedzmy wybrańców z niektórych powiatów, a wiadomo, nie dotarliśmy do wszystkich. Myślę, że przy jakichś konkursach, przy jakichś spotkaniach innych również tą ideę będziemy w pewien sposób jako Ośrodek Doradztwa Rolniczego oczywiście promować.
Hodowcy tuczników z entuzjazmem podeszli do pomysłu promocji lokalnej wieprzowiny, a ich entuzjazm dodatkowo wspiera polepszająca się od kilku tygodni cena żywca.